Założę się, że każdy z Was chciałby, żeby Wasz Minecraft wyglądał zdecydowanie lepiej niż oferuje to standardowa paczka tekstur. Heja, jestem Marekkas i zapraszam Was do poradnika, jak zmienić tekstury na wersję jeden kropka osiemnaście. W pierwszej kolejności zapraszam Was do linku, który macie w opisie. Będziemy korzystać ze stronki resource pack kropka net. Tutaj mamy możliwość pobrania resource packów na wersję jeden kropka osiemnaście. No i jak przejdziecie już do tej stronki, to wybieracie sobie, e, paczkę tekstur, która Was interesuje. Każda, któ-, którą tutaj znajdziecie, jest za darmo. Ja sobie na przykład wybiorę tą paczkę, otworzymy ją sobie i wybiorę sobie również coś takiego jak okrągłe drzewa. Więc zainstalujemy sobie nie jedną, tylko dwie paczki dzisiaj. No i pierwsza główna paczka, którą będziemy dzisiaj pobierać, nazywa się Pixel Perfection. Jak sobie zjedziemy troszkę niżej, mamy tutaj filmik, który ktoś nagrał, mamy również screeny, jak ta paczka wygląda. No i jeżeli ta paczka nam się podoba, mi się w miarę podoba, przechodzimy niżej i mamy coś takiego jak Download Links. Tutaj wybieramy pierwszą na wersję jeden kropka osiemnaście. To, co widzicie tutaj w nawiasie, czyli, e, szesnaście iks, jest to rozdzielczość waszej paczki, czyli jeżeli mamy szesnaście iks, jest to szesnaście pikseli na szesnaście pikseli. Możecie na przykład znajdować też paczki, które mają wyższe rozdzielczości, na przykład trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery i tak dalej. Klikamy, aby pobrać naszą paczkę. No jak widzimy w prawym górnym rogu, nasza paczka się pobiera. Pobiorę jeszcze szybko drugą paczkę, którą mieliśmy zainstalować. E, umożliwia nam ona widzenie okrągłych pieńków, okrągłych drzew, więc myślę, że bardzo fajna. Ok, mamy nasze dwie paczki. Co w przypadku, jeżeli po pobraniu waszych paczek macie białą kartkę? Aby pozbyć się białej kartki, musicie pobrać darmowy program o nazwie Winrar. Tak jak mówię, jest on darmowy. Macie również link w opisie. No i dzięki temu programowi możemy otworzyć naszą paczkę tekstur i zobaczyć, co się w niej znajduje. Jeżeli wyskakuje wam coś takiego jak kupno, to spokojnie możecie to pominąć. Nikt o zdrowych zmysłach nie kupuje WinRara, umówmy się. Ok, teraz pokażę wam krok po kroku, jak uruchomić nasz pobrany plik za pomocą WinRara. Klikamy na naszą paczkę tekstur prawym przyciskiem myszy, przechodzimy do właściwości, klikamy otwierane za pomocą zmień, no i tutaj wybieramy archiwizer WinRAR. Jeżeli tego tutaj nie widzicie u góry, to klikacie wybierz więcej aplikacji, no i tutaj powinno się znaleźć coś takiego właśnie jak archiwizer WinRAR. Jeżeli tego nie ma, musicie znaleźć to na swoim komputerze, na swoim dysku, w miejscu, gdzie zapisywaliście ten program. Ok, więc przechodzimy, tak jak mówiłem, archiwizer WinRAR, klikamy sobie w to, klikamy OK, przechodzimy do zastosuj, OK, no i od teraz powinno nam się wyświetlać właśnie coś takiego. Pamiętajcie, że jeżeli otworzycie waszą paczkę tekstur, em, i wyświetla się coś innego niż to, co widzicie tutaj teraz u mnie, to jest duża możliwość, że wasza paczka nie będzie działać, bo tak właśnie najczęściej wygląda struktura, e, naszego texture packa, tak żeby on działał. Tak jak mówię, jeżeli wasz texture pack nie będzie w jakiś sposób działał, po prostu ściągnijcie inny. No i przyszedł czas, żeby uruchomić naszego Minecrafta na najnowszej wersji, czyli jeden kropka osiemnaście. W przyszłości, jak będziecie to oglądać, będą jeszcze nowsze wersje, takie jak jeden osiemnaście jeden, jeden osiemnaście dwa, to nie ma różnicy.
Przejdźmy do ustawień, do paczki zasobów. No i jak widzicie, mamy tutaj nasze paczki. Ja mam tylko te wbudowane, które standardowo mamy oczywiście w Minecrafcie. Tutaj przejdźmy do em, przycisku otwórz folder z paczkami, klikamy go sobie. Przerzuca nas do folderu, który nazywa się Resource Pack, w którym Minecraft przechowywuje nasze teksturpaki. No i teraz zobaczcie, co będę robił. Te nasze dwie tekstury, które pobraliśmy, przerzucamy do folderu Resource Pack. I od teraz one będą działać. Po przejściu do gry oczywiście te Resource Packi powinny Wam się wyświetlać. Jeżeli się nie wyświetlają za pierwszym razem, kliknijcie sobie gotowe i jeszcze raz wejdźcie w paczki zasobów. Teraz wystarczy przenieść sobie na prawą stronę te nasze paczki, czyli tak naprawdę je uruchomić, klikamy sobie, klikamy sobie i jeżeli decydujecie się również pobrać tekstury na okrągłe drzewa, pamiętajcie, żeby te okrągłe drzewa były u góry. Więc nie ma to wyglądać w ten sposób, tylko przerzućcie sobie ten pieniek na górę. No i teraz śmiało możemy klikać gotowe, nasze paczki się wczytują, jak widzicie Minecraft już wygląda w nieco inny sposób. Ok, przejdźmy sobie do jakiegoś nowego świata. No i udało nam się, mamy już nowy świat, jak możemy się tutaj przypatrzeć, mamy okrągłe pięki. Myślę, że wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Możemy też od razu zobaczyć, że są nowe animacje, nowe dźwięki. Jak słyszycie, tutaj podnoszenie też ma swój konkretny dźwięk. Możemy też od razu zobaczyć, jak wygląda najnowszy itemek dodany w wersji jeden kropka osiemnaście. Jest to płyta muzyczna. Jeszcze serce oceanu wezmę, bo strasznie fajnie mi się podoba. Zobaczcie, jak super wygląda. No i też mamy tą płytę muzyczną. Zapraszam Was również na mojego Instagrama. Wlatują tam nowe zajawki z jakichś projektów. No i też planuję zrobić jakąś sesję, więc wlecą nowe zdjęcia. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli mieliście jakiekolwiek problemy z instalacją, pamiętajcie, że sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji, staram się tam zawsze pomagać. Sprawdź kolejne odcinki z serii poradników, drogi widzu. Widzimy się w kolejnych materiałach. Bywajcie!